Anna Czartoryska zaprasza do ceny i szok. Anna Czartoryska-Niemczycka rozpoczęła swoją karierę jako aktorka i piosenkarka. Wszystko zmieniło się, kiedy poznała swojego meza, Michala Niemczyckiego. Para zakochala się w sobie. Choć dokładnie nie pamięta, w jakich okolicznościach. Mieszkają obecnie w przepięknej willi i doczekali się czwórki dzieci. Jedna z przyjemności arystokratycznej pary jest spędzanie czasu nad polskim morzem. Jak się okazuje, hotelowy biznes służy nie tylko relaksowi dla rodziny, ale też oferuje luksusowe apartamenty w atrakcyjnym miejscu, kilka kroków od plaży. Anna Czartoryska-Niemczycka ostatni tydzień miała okazję przebywać w Juracie i delektować się wiosenna aura morza. Kwiecień nad morzem jest absolutnie magiczny. Gdy przyjechaliśmy tydzień temu, opatuleni w kurtki i szaliki przywitali nas tajemnicze, jeszcze zimowe mgły, a wyjeżdżaliśmy w samych swetrach przy głosnym śpiewie ptaków. Ciesząc się promieniami wiosennego słońca. Spacerowaliśmy bez końca po pustych plazach. Odwiedziliśmy molo, dzieci pędzile na hulajnogach deptakiem wzdłuż zatoki, zaczęła wpis Anna. W dalszej części wpisu Żona Milionera zaprasza wszystkich do wypoczynku w ich rodzinnym hotelu. Obiecując, że zbliża się dużo nowości w ofercie i każdy znajdzie coś dla siebie. Czy aby na pewno każdy? Na wstępie dodamy, że każdy może ustalać takie ceny, aby pod koniec miesiąca wszystko się zgadzało. Wiemy też, że nie trzeba z takich ofert korzystać, ale z ciekawości sprawdziliśmy ceny hotelu, do którego zaprasza na Instagramie Anna Czartoryska-Niemczycka i powiemy tylko, szykujcie portfele. Najlepiej mocno wypchane. A to dlatego, że cena za noc zbliża się w okolice 1000 zł. W przypadku rezerwowania jeden pokoju dla dwie osób na 5 nocy ze śniadaniem cena wynosi od 4700 zł za standardowy pokój. Zatem 4700 zł za 5 nocy daje dokładna kwotę 940 zł za noc. Im wyższy standard pokoju, który od razu staje się apartamentem, ceny podskakują na pułap 7145 8395 zł. Jeśli dwa osoby miałyby ochotę być w apartamencie przeznaczonym na cztery osoby, trzeba będzie zapłacić z 12 575 zł. Oferty ze śniadaniem i kolacja rozpoczynają się od 5900 zł aż do 15 000 zł za apartament czteroosobowy. Jeśli chcielibyście się wybrać samemu do pięknej Juraty, to za 5 nocy zapłacicie niewiele mniej. Za pokój jednoosobowy w standardzie i śniadaniem singiel będzie musiał zapłacić 3820 zł. Prezesem zarządu hotelu jest Marian Niemczycki, a udziałowcami wspólnikami jest m.in. jego żona, Katarzyna Frank-Niemczycka.